Rozdział 80. Czołgi od drogi saperów nie mogą sforsować gardzieli. Podczas kiedy pierwszy baon miał zejść wschodnim stokiem w dolinę Albanetty, dowódca kompanii dowodzenia baonu, kapitan Orłowski, mając pod swoją komendą pluton porucznika Trejdosiewicza, 3 czołgi, pluton SP, to znaczy opancerzone działa na gąsienicach i 2 sześciofuntowe działka przeciwpancerne, miał wejść w dolinę przez gardziel, na której rozminowanie przez saperów właśnie czekamy. Od kilku już dni stała ta grupa u podnóża drogi saperów polskich w tak zwanym car park. Pociski na car park padały równie gęsto jak na cały teren koncentracji naszych wojsk. Ale żołnierze pokopali sobie pod czołgami i ciągnikami schrony, w których czuli się bezpiecznie. Wieczorem dnia 11 maja kapitan Orłowski miał ostateczną odprawę z dowódcami, zakończoną tradycyjnym złam nogę. Niezwłocznie po rozpoczęciu naszej nawały grupa zaczęła wspinaczkę po drodze polskich saperów. Korzystając z tego, że niesamowity grzmot kanonady tłumi huk motorów. Na drogę saperów padają niemieckie pociski. Należy dwa uszkodzone łaziki zrzucić w przepaść. Należy bardzo uważać, aby gąsienicami nie zrywać drutów łączności. Już z góry płyną ranni. Pod górę pchają się żołnierze 18 baonu idącego na widmo. Przeszli oni już ogień, który zresztą nie przestaje nękać drogi saperów. Niektórzy są tak pomęczeni, tak objuczeni, tak zszokowani, że nie usuwają się jadącym czołgom. Zabity dowódca trzeciej kompanii 15 baonu, porucznik Jurkowski, leży na drodze. Czołg go miażdży. Nie ma czasu usuwać z drogi rannych i zmęczonych, kiedy każda minuta opóźnienia decyduje o życiu zdrowych i walczących. Potęga ognia idzie w grupie kapitana Orłowskiego. 7 dział rozbijających bunkry wejdzie tam, gdzie ani jednego działa nie ma, gdzie przeciw bunkrom stoją bezbronne piersi ludzkie. O godzinie 2:20, zamiast o godzinie 1:30, jak przewidywał plan, stanęła grupa u pierwszej gardzieli. Niekompletna, bo już w dole dział przeciwpancernych nie puszczono z powodu natłoku. Jedną ze stojących bezczynnie sześciofuntówek rozbił pocisk. No ale ma 5 dział, 3 na czołgach, 2 na ciągnikach.
U pierwszej gardzieli do słuchawki na wozie dowodzenia podchodzi saper plutonowy Biesiada i melduje, że droga jest zaminowana. Major Witkowski, dowódca trzeciej kompanii, informuje. Piechota pierwszego baonu się spóźniła, saperzy nie otrzymali osłony. Rozminowali dalsze 100 metrów. Ranny porucznik Szyker i dwóch saperów. Ciężko idzie. Nie ma mowy, aby przed świtem rozminowali drogę do drugiej gardzieli. W tej chwili tylny czołg melduje, że wpadł w rów i jest unieruchomiony. W drugi czołg trafia pocisk artyleryjski i rozbija mu silnik. Straciwszy działka przeciwpancerne, straciwszy dwa czołgi, nie mając rozminowanej drogi, kapitan Orłowski chce coś począć. Rusza ostatnim czołgiem w przód i mina rozrywa mu gąsienicę. Ostatni czołg porucznika Trejdosiewicza unieruchomiony. Załogi czołgów schodzą w dół drogą saperów, którą kryje gwałtowny ogień. Czemu nie macie hełmów? To nie fason, żeby czołgista w hełmie chodził. Zostały dwa niebożęta. Działa SP. Bez osłony piechoty, na nierozminowanej drodze, mając pancerz tylko z boku, a górę otwartą, nie mając obstrzału z zerwaną łącznością radiową, cóż zrobią? Garną się potulnie do boku i stoją. Kapitan Orłowski też schodzi w dół. Szukać swoich pepanców. Na wzgórzach naokoło już rozpoczyna się rzeź naszej piechoty. Obyż prędzej przybyły nowe czołgi.